Dzień czy noc, czy do skwar, czy też mróz, jednaka treść nieodmiennie rozbrzmiewa w tej piosence. Memu ciału wystarczy trzydzieści sześć i sześć, mojej duszy potrzeba znacznie więcej. Memu ciału wystarczy coś wypić i coś zjeść, trochę pospać na boku czy na wznak. I nasz cud gospodarczy zapewnia mi to, lecz moja dusza codziennie prosi tak. Ogrzej mnie, wierszyku pełen cudowności, wspólniku mojej bezsenności, ogrzej, ogrzej mnie, rozgrzasz mnie. Niedokończona zdań wymiano, cudowna kłótnią wpół urwana, rozgrzasz, rozgrzasz mnie. Tak życie rozpal, ogrzej duszę mą boskona, do stu, do dwustu, do tysiąca, do miliona. Wsłuchaj się w duszy mojej prośby natarczywe, chcę mieć gorączkę, give me fever, rozpal mnie. Blada kuzynko Melpomeno, jedną zagraną dobrze sceną rozpal, rozpal mnie. Ogrzej mnie! Świecie utkany z głupich marzeń na kordonie w nocnym barze, ogrzej! Ogrzej mnie. A świat na to powiada, normalny duszy stan to nie musi być stan podgorączkowy. Pana trzeba przebadać, przedsięwziąć jakiś plan, by te bzdurne problemy raz mieć z głowy. Kombinują, badają, czy pies to, czy to bies, a mej duszy radości ciągle brak. Po staremu nadaje uparte S O S, po staremu codziennie błaga tak. Ogrzej mnie, zażarta na ten świat niezgodo, z którą rozstałem się tak młodo, powróć, ogrzej mnie, rozgrzasz mnie. Chwilo szaleństwa i radości, mej tożsamości, niezmienności dowiedź, rozgrzasz mnie. Mój świecie, rozpal duszę moją aż do końca. Mój świecie, zamień duszę mą w cząsteczkę słońca. Niech świeci w mroku, niech rozjaśnia dni parszywe. Chcę mieć gorączkę, give me fever, rozpal mnie. Słonecznikowa kresko krzywa, złota Van Gogha perspektywa, rozpal, rozpal mnie.
Ogrzej mnie! Miłości, której nie znam jeszcze, z wiosennych bzów liliowym deszczem przyjdź i ogrzej mnie. Ogrzej mnie.